Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj nieco nietypowo, bo będziemy nagrywać na stacji paliw. I w tym przypadku jest to BP, gdzie mamy Wild Bean Cafe i znajdziemy w ich ofercie selekcję pana Roberta Makłowicza. Już tutaj widzimy jakąś reklamę, gorące kanapki pełne smaku, to jest chyba właśnie nowość. Jest z kurczakiem, jest z klopsikami, jest z wołowiną, więc my mamy zamiar spróbować wszystkich, a do tego hot dogów, bo wiem, że chyba są 3 hot dogi, jakiś alpejski, jakiś alpejski z bekonem i chyba meksykański i one są właśnie z selekcji pana Makłowicza. Jeżeli coś jeszcze jest w tej selekcji, bo więcej nie znalazłem, to też sprawdzimy, tylko sprawdzamy dania na ciepło, bo wiem, że są kanapki takie na zimno, tego dzisiaj nie sprawdzamy, także widzimy się przy stoliku. No to co? Pan Makłowicz zabiera nas dzisiaj i w Alpy, i do Meksyku, <laughs> no bo to jest meksykański, a to alpejski. Jest jeszcze alpejski z bekonem, natomiast dzisiaj tutaj nie było, już im się skończyły.
No ale on tylko się różni bekonem, z tego co słyszałem.
Tak, jest po prostu bekon tam. I tak, mamy tutaj ten alpejski i on jest z sosem serowym, to jest taki dedykowany przez pana Makłowicza, i meksykański, on jest z sosem serowym i meksykańskim. No dobra, patrzcie, one są takie dosyć spore te bułki, takie wielkościowo to takie bagietki, te takie nie, no albo pół bagietki, albo takie chciałem powiedzieć bagietki czosnkowe takie, kojarzysz?
Pół bagietki.
Te co takie ponacinane z masłem czosnkowym, więc no całkiem spore, więc to kalorycznie musi być sporo. I jedna taka porcja, czyli jeden hot dog, 12 zł, 11,99 dokładnie, jest całkiem przyzwoite jak za taką ilość, przynajmniej mi się tak wydaje, nie? Meksyk czy Alpy? Alpy takie bardziej świąteczne, nie?
Zacznijmy od A. Była jakaś informacja, jaka jest parówka? Czy to jest parówka, czy to jest kiełbaska?
Wygląda jak kiełbaska. Jak to wygląda w środku? Spójrzcie.
Tak trochę klasycznie, znaczy strasznie dużo sosu, nie?
No. Tak, dużo sosu, więc to jest po prostu hot dog w stylu amerykańskim, czyli przekrajany tak od góry, nie w ten francuski, że się w tą dziurę po prostu wpycha. To wygląda jak kiełbaska tutaj.
Mhm.
No dobra, to zaczynamy. Powiem tak, czego tu się można spodziewać? Nie wiem, czy kojarzycie te sosy serowe, takie te Fanexa czy tego typu, no to on dosłownie tak smakuje. Czuć dosyć intensywnie tą chemię, taki chemiczny posmak. Natomiast jest to dosyć kwaśnawy ten ser. Tak jak w serze nieczęsto jest taki smak, jest kwaśny.
Mhm.
A tutaj ten sos właśnie ma troszkę takiego vibe'u, ale powiem tak, akurat do tego <laughs> hamburgera, do tego hot doga jest to plus. Wiesz dlaczego? Bo on byłby mdły, a ten kwaśny troszeczkę to wyciąga. Powiem tak, czy jest lepszy od takiego klasycznego hot doga?
Myślę, że on się wiele nie różni, poza tym, że jest dużo większa bułka, bo jest jej więcej zdecydowanie. Kiełbaska to jest taka sama, jak dostaniemy w tym francuskim. Natomiast tutaj mamy prażoną cebulkę. I ta prażona cebulka troszeczkę tutaj podbija. Ja nie wiem jak ty, ja uwielbiam właśnie w takich rzeczach.
Ja też jestem fanem. Nie znam człowieka, który nie lubi <laughs> prażonej cebulki.
Coś jadłem takiego, co miało taki podobny... Wiem! To jest trochę tak jak masz sos do nachosów taki serowy. Trochę taki smak.
Mhm, taki w Biedrze ze słoika?
Ten ser. Chyba bardziej do Biedry niż do Cinema City, bo w Cinema City ten sos taki do nachosów serowy był świetny. Nie wiem jak teraz, bo to jak parę lat temu byłem ostatnio. To jest taki chili on jest? Spójrzcie.
Ale czujesz, że jest trochę ostrzejszy?
Takie czerwone. Nie.
Może to...
Jak oceniamy wróbel? W skali, ja bym proponował w skali od 1 do 5, tylko bierzemy pod uwagę, że to jest jedzenie po prostu ze stacji, czyli nie oceniamy w takiej skali z tymi restauracyjnymi i tak dalej, tylko na to, co możemy spotkać na stacjach, tak? Czyli no jakiś plus ta bułeczka, ona mi się bardziej podoba niż ta francuska.
Hot dogi, zapiekanki.
Jest taka treściwsza w ogóle, jest miękka w środku, lekko była chrupiąca na zewnątrz, ale już troszeczkę przestaje, nie?
Mhm.
Bo już chwilę jest.
Coś takiego pikantnego jest. Może to rzeczywiście tam jest jakieś chili w tej.
I parówce ja w ogóle nie wyczuwam tego.
Taka lekko pieprzna jest w sumie.
Tak? No może, ale czujesz ten taki kwaskowaty smak w tej sosie?
Mhm.
Jest. I to jest w tym sosie serowym.
Ale szczerze, ładniej wyglądało niż smakuje.
Dla mnie to jest taki przeciętniak.
Mhm.
Taka trójeczka. Po prostu. Nic się nie wybija niczym jakoś bardziej. No fajna jest ta cebulka, okej. Ale w sumie troszeczkę może na języku czuję tam tą pikantność, co mówiłeś. Ale to nie jest coś, co bym nie zjem tego ani nic takiego, więc taki trójeczka, nie? Myślę, że uczciwa.
No. Jestem podobnego zdania.
Naprawdę prezentuje się dużo lepiej i dużo okazalej, dużo większe niż taki standardowy hot dog.
Tak.
A tutaj to jest jakaś bułka inna. Ona wygląda jakby co, jakaś pomidorowa była? Ona jest czymś barwiona. Pomidory albo papryka. Albo papryka, no meksykańskie to może papryka faktycznie.
Mhm.
Który ci lepiej wygląda?
No ten wygląda.
Ten, nie?
Znaczy, no bo my też lubimy takie ostrzejsze.
Jalapeno wystaje. No. Powiem wam teraz jedną rzecz. Nie zgadniesz, jaki smak poczułem, jak spróbowałem.
Ogórka kiszonego.
Coś, czego nie widzisz tutaj, a kojarzy się z Meksykiem w opór.
Nachosy.
Czerwona fasola. Parówki, czy te kiełbaski są z czerwoną fasolą w środku. Takie całe kawałki duże, zobacz.
Aha, bez kitu, no widać, widać.
Ja od razu gryznąłem prosto w tą fasolę.
Kukurydza. W parówce, ej.
To sporo tych dodatków w parówie.
Ej, śmieszne, ej, to mi się podoba akurat. Ogólnie jest taki specyficzny dosyć miks, bo tak nawalone tak wszystkiego dużo i tak dalej, jeszcze ten sos serowy. Ale to mi smakuje. Jak tu gryzłem pierwsze tą fasolę i mi się trafiła tam fasola, to faktycznie czułem troszeczkę takie meksykańskie. A tu teraz kukurydza. Ej, no to to jest mega śmieszne, no.
No zaskoczenie, no tego się nie spodziewałem.
Ja też nie. Powiem ci, że lepiej mi to smakuje. Ja to dam troszeczkę wyżej niż tamto. Takie pikantniejsze jest ta pikantność. Salsa całkiem okej jest. Sos serowy ten sam.
A bułkę wyczuwasz jakąś różnicę od standardowej?
Nie, absolutnie. Ona smakuje tak samo jak standardowa. Tobie jak lepiej siadło?
Jest spoko, ale dodałbym tu trochę więcej tego serowego sosu.
Mhm.
W tamtym z kolei było dla mnie aż za dużo, tutaj mogliby trochę więcej go dodać.
Tu więcej ten meksykański się przebija. I faktycznie jest pikantnie. Zrobimy tak, 3,5 ja bym dał. Tak jak teraz myślę, bo on jest lepszy, ale nie aż tak wyraźnie. Co 3,5 zgodnie myślisz?
3,5.
No to Wróbel, mam do ciebie pytanko.
Aha.
Wolisz wziąć takiego hot doga? Czy klasycznego tego francuskiego, którego znamy ze wszystkich stacji?
No ten ma więcej dodatków. No w klasycznym, nawet w tym francuskim jest tylko bułka, sos i parówa.
No nie? Ale tak, wydaje mi się 12 zł, zatrzymujesz się po prostu na stacji, podjeść, to takim podjesz, bo to jest dosyć sycące. Słuchajcie, to jest idealny moment, żeby zasubskrybować ten kanał i dać lajka pod tym filmikiem. To co? Lecę zamawiać teraz te kanapki na gorąco. To jest chyba właśnie najnowszy wynalazek tutaj na Wild Bean Cafe. I tam mamy chyba kanapkę z kurczakiem, z wołowiną albo z klopsikami. I to też jest właśnie selekcja pana Makłowicza. Tylko tam już jest drożej, bo one były po 20 czy po 21 zł, zaraz zobaczę. Ja myślałem, że to będą takie odgrzane kanapki, wiesz, bo to 21,91.
Mhm.
A to wygląda całkiem nieźle. Tutaj mamy świeżych warzywek naprawdę sporo.
Ale jest ciepłe?
No ciepłe. No.
Wygląda to dobrze. Lepiej niż hot dogi.
<laughs> No lepiej, no ale 21,90, więc cena też lepiej wygląda. Dobra, to tak, mamy tutaj kurczaka, tutaj wołowinkę, a tutaj mamy klopsiki. Spójrzcie, ja tutaj zobaczyłem tego kurczaka. No on tak wygląda średnio zachęcająco ogólnie.
Taki suchy widać.
No, troszeczkę suchy, przynajmniej ten kawałek, bo oni chyba robią wcześniej te kanapki i tylko oni podpiekają i dodają świeże warzywa, jeżeli dobrze zrozumiałem. Ja już wam tutaj spojrzę, co jest. Tak, spieczony kurczak. Mamy chrupiącą bułkę z intensywnym cheddarem, łagodnym mięsem z kurczaka, prażoną cebulką, sałatą, pomidorkiem, ogórkiem oraz aromatycznymi sosami barbecue i serowym. I powiem wam tak, wiesz czym się różni ta od tej?
No, mięsem.
Tylko mięsem, tylko mięsem. Tak to jest to samo. A od tego najbardziej różni się klopsik.
Klopsi.
Jest tak, ciągnący się bułka z ciągnącym się cheddarem. Wielka Brytania. Smakowite klopsiki wieprzowe. Skandynawia. Sałatą, pomidorem, ogórkiem, wszystko czyli nasz ogródek. Wszystko posypane parmezanem, Włochy i oblane sosami napolitana oraz serowym. To jest najwięcej sera, więc ja chciałem klopsiki na koniec, ale tak, to pójdę na chwilę na boczny tor, a my przejdźmy do tych klopsików. Fajnie podają na talerzyku. Ja myślałem, że będziemy musieli kroić na desce.
Mhm.
A tutaj też jakieś suszone pomidory takie widzę, czy coś to, takie obsypka, posypka, tu papryka, jakieś takie sezam.
Mhm.
Pikutek w akcji. No dobra. Ja tu już widzę, że bułeczka jest chrupiąca z zewnątrz, fajnie przypieczona. No, zobaczymy, jak to wiedzie.
No, ale tego już jedną ręką chyba się nie da.
Chrupie z zewnątrz, od razu pierwsze to. Bardzo fajne, że właśnie tutaj czuć te sosy, właśnie ten pomidorowy mocno. Czuć dobrze te sery. Jest i cheddar, i jest i właśnie sos serowy, i parmezan. Czuć to. Są świeże warzywa, plusik, ale mało doprawione jest. Tu moim zdaniem powinny tylko pulpeciki same być bardziej doprawione, bo takie są trochę, wiesz, takie skala doprawienia taka bardziej dziecięca, wiesz co chodzi.
Mhm. Mhm.
Takie no, dzieci na pewno by im to smakowało, to na 100% jestem przekonany, że to jest super pozycja dla takiego młodzieniaszka, no bo nie ma tu intensywnych smaków, są raczej one takie wyważone.
A struktura mięsa?
Struktura mięsa jest ok, w ogóle mi nie przeszkadza, ale jest takie bardzo miękkie, nie jest takie twarde. Ja nie lubię właśnie tych, które są takie zbite i tak ciężko pod zębem.
Zbite. Mhm.
Tutaj naprawdę leciutko to idzie.
To pulpety wołowe są, tak? Wieprzowe.
Pulpety wieprzowe. Czyli mam wieprzowinę, wołowinę i kurczaka. Naprawdę całkiem niezłe. Ja dam tak samo 3,5 tutaj na 5. Więc no całkiem spoko. Tobie jak te pulpety siedzą?
Ogólnie koncepcja tych kanapek mi się podoba, ale z pulpetami no jakoś nie do końca. Tu bym trójeczkę dał.
No dobra, to bierzemy naszą kanapkę z kurczakiem i tutaj mamy sos barbecue i serowy, jeśli dobrze pamiętam. Czekaj, tu mam ściągawkę. Barbecue i serowy, dokładnie. Tak, i tutaj mamy tego kurczaka, co on tam wyglądał już troszeczkę, o, suchawo. No ale zaraz zobaczymy w praktyce. No słuchaj,
No, na pewno nie mają tutaj, wiesz, kija z kebabem.
kija z kebabem mają, mówisz, to się nazywa doner, ale wiesz co ci powiem? Tu mamy sos barbecue i sos barbecue już mocno tutaj intensywnie wbija na smak, nie? Więc no tutaj będzie na pewno moim zdaniem zdecydowanie intensywniej, jeżeli chodzi o te doznania smakowe.
Tamta była naprawdę klopsiki, powiem ci, i konsystencja nie była tak przeszkadzająca tych klopsików, więc powtórzę się po raz 37. Dla dzieci dobra pozycja, tamto. No ale nie zgodzisz się?
No zgodzę się.
No.
Ale ja już nie jestem dzieckiem, to nie jest pozycja dla mnie.
Tylko duża porcja. No i 22 zł, to już jest sporo.
Dzieciak to by ci nabrudził tym w całym samochodzie.
No. Nie no, to trzeba na miejscu, to na talerzyku dostajesz. Bo tutaj wygląda soczyście. Więc tam może był, wiesz, jakiś akurat taki z brzega przysek sobie.
Może jak przypiekali w piecu, to po prostu przez to wysechł.
Mhm. Soczysty jest ten kurczaczek tutaj.
Tak.
Mhm. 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 Aż ile tu sera jest też. Tak samo jak w tamtej i tutaj. Fajny jest ten zabieg, że tutaj przy tej bułce zapiekało tak dużo tego sera. No to jest chyba ten cheddar, nie? I sos serowy. Ej, powiem ci, że tam jej siedzi dużo bardziej. Mm.
Wyczuwam czwóreczkę w powietrzu.
Mhm, ja też. Powiem ci, jak na jedzenie ze stacji, to mi naprawdę siedzi dobrze. Ten sos tutaj barbecue po prostu robi robotę całkowicie. Bałem się o tego kurczaka, który widzieliście, jak wyglądał po prostu ten kawałek, który sfilmowaliśmy. Natomiast naprawdę to jest mięciutkie tutaj, to co ja dostałem. Ta kanapeczka naprawdę bardzo dobra. Naprawdę spoko pozycja. Ja daję czwóreczkę.
Tak and true.
Mhm. Spójrzcie, jak dotąd najlepsze i najsmaczniejsze, co tutaj zjedliśmy. Także wróbel smacznego. Nie muszę życzyć, tylko jak pan Makłowicz mówi, powinno się mówić na zdrowie, bo jedzenie ma służyć zdrowiu. Tak więc na zdrowie. Wróbel właśnie połyka kurczaka na moich oczach. Wszystko widzę. Jakie, wróbel, masz przemyślenia? Bo widzę, że już tutaj jakaś inspekcja kurczaka nadeszła. Coś ci nie pasuje.
Jakoś ciężko było się przegryźć przez tego kurczaka.
Przez kurczaka? Co ty gadasz?
Nie, może się tak z serem za...
Ej, może ty miałeś tą sucho strawę. <laughs> Lepiej ci smakuje niż klopsiki?
Dla mnie jest ten sam poziom.
Tak? A ty dawałeś co, trójeczkę?
Trójeczka. Mhm.
No to dla mnie zdecydowanie lepszy był ten. No to teraz wołowinka. A, czekaj, nie z tej strony pokazałem, ale no spójrzcie, no tak ona wygląda.
No, za dużo nie widać.
I co? Tutaj jest co ciekawe, tam było napisane, że to jest po prostu kurczak, a sos barbecue był po prostu wymieniony w środku, a tutaj jest zarówno wymieniony w środku, jak i napisane, że to jest wołowina barbecue, więc wydaje mi się, że już ta wołowina jest sosem i tutaj widać ten gęsty sos tutaj barbecue. Widzisz to? Tu nie wygląda tak zdrowo. <laughs> Widzisz? Widzisz, jakie tutaj jest serowo i tak dalej i sosowo? No ale tutaj to jest pełnia zdrowia. <laughs> Dobra, kroimy. Ja biorę tu.
No, wygląda chyba najlepiej z tych trzech.
Spoko wygląda. No i dużo, dużo jest tego miecha całkiem. Przynajmniej na tym przekroju tutaj. Dobra, no to co? Próbujemy tego gagatka 21,90, tak jak każdy, więc oni mają taką równą taryfę. Każdy hot dog kosztuje 11,99, a każda kanapka 21,90. Ja właśnie wolę, jak jest taki sposób, jak oni mają, że masz wszystkie równą cenę dla wszystkich, no bo wtedy ja się po prostu zastanawiam, co chcę najbardziej zjeść, a nie, że tamto złotówkę mniej kosztowało, <laughs> wiesz, wewnętrzna cebula, nie? No dobra, jedziemy. Spróbowałem właśnie z tą wołowiną. Najwięcej, wiesz czego czuję? Sera. Ten sos serowy z tym cheddarem na dole. Powiem ci tak, myślałem, że wołowina tutaj będzie, jako że jest w tym barbecue, jakiś naprawdę intensywny smak miała. Kompletnie nie ma, jest bardzo delikatny i podobnie jak w tym kurczaku, wiesz o co chodzi. Więc w ogóle tutaj bym nawet nie powiedział, że jem wołowinę, jakbym miał zamknięte oczy, wiesz. Jakbym próbował tego. No bo nie przebija się ten smak jakoś mięsa. O, dobra, posmak jest tam troszeczkę później. Natomiast bardzo delikatnie ona przyprawiona. Może tutaj mniej sosu się dostało tego barbecue, bo najwięcej czuję tego cheddara. Dam tu 3,5 i tylko dlatego, że właśnie dla mnie ta wołowina, ona nie ma aż tyle smaku. Ten kurczak też nie miał jakoś tam dużo, ale on był bardziej przyprawiony już, chociaż wiesz, solą i tak dalej. Przynajmniej to czułem. A tutaj on jest taki dosyć bezpłciowy właśnie ten element mięsny, czyli ta wołowinka. Jest dalej spoko, ale serio z tych trzech bym wybrał chyba na pierwszym miejscu kurczaka jednak. Kurczaczek tym razem. A klopsikom ile dałem 3,5 też.
Mhm.
Ja nie wiem, czy w ogóle tego bym nie dał na trzecim miejscu. Jest bardzo podobny do tej z kurczakiem, ale jednak tutaj te dosolenie, nie? Ja dam na drugim miejscu klopsiki. A co to?
No wychodzi na to, że dla mnie klopsiki najlepsze.
Tak?
<laughs> Trójkę, no.
Dajesz na trójeczkę? Mieliśmy jedną czy dwie pozycje trójki. Czyli to jest średnia taka stacjowa, że tak powiem. A większość daliśmy powyżej, więc no generalnie wychodzi na to, że ta selekcja Makłowicza jednak jest całkiem, całkiem przystępna smakowo, no bo jest powyżej tej średniej. No a dla mnie najlepszą kanapką był ten kurczak właśnie, który ci tam aż tak nie podszedł.